Czy mój mob pojawia się w nederze?
Ciekawe pytanie, ale niestety nie.
Okej.
No to klasycznie, czy mob nade mną jest przyjazny?
Jest przyjazny, tak.
No dobra.
Czy mój mob pojawia się w wodzie?
Yy, nie pojawia się w wodzie. Czy mob nade mną pojawia się tylko w jakiejś specjalnej strukturze?
Nie. Czy mój mob jest podobny do gracza?
Czy twój mob jest podobny do gracza, tak? Blisko, ale nie jest podobny do gracza.
Nie, dobra, czyli pewnie wcale nie jest.
<laughs> Wcale nie jest. Czy moba nade mną da się oswoić?
Nie da się oswoić. Czy mój mob może zaatakować gracza?
Tak, wydaje mi się, że tak, no.
Okej.
Czy mój mob boi się czegoś?
Nie, nie boi się.
Okej.
Czy mój mob jest w większości w ciemnym kolorze?
Nie, twój mob akurat jest jasny. Czy mój mob ma swoją małą wersję? <laughs> Wiesz, o co chodzi?
Ma małą wersję, ma. Czy mojego moba można rozmnożyć?
Wiesz co, <laughs> zależy, ale nie, nie można raczej, no.
Okej.
Czy mob nade mną jest wyższy niż jedna kratka?
Chyba troszkę jest, ale jeśli tak, to niedużo. Szczerze, totalnie nie wiem, co może być nade mną, ale wy widzowie możecie w międzyczasie zostawić suba. Czy mój mob może czymś strzelać do gracza?
Nie może. Czy mój mob je na przykład pszenicę?
Tak, twój mob je pszenicę. Czy mój mob jest większy od gracza?
Zależy, ale <laughs> aktualnie tak. Wydaje mi się, że już mogę zgadywać, więc czy nade mną jest owca?
No, niestety tak.
Udało się!